Siemanko, z tej strony Dziejuś, witam was w kolejnym odcinku z serii Wieś u Babci, słuchajcie. Ja wracam y, z pracy, znaczy z pracy, no tam z, z drewienka te rzeczy robiłem. I postanowiłem się zatrzymam przy taku łodygowo, słuchajcie, i za, nagram dla was wstęp. Na samym początku zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję, oj pierdzielek, subskry... Kur... subskrypcję, <laughs> subskrypcję i zapraszam was do oglądania tego pięknego odcinka, słuchajcie. Dzisiaj trzeba jechać na targ i muszę kupić oprysk, bo już mamy maj, e, więc trzeba to... Co tu się, co tu się pali? O cholera, o cholera, co tu się hajcuje? A pierdziele. Ciągnik się pali. I to ten, co, co dostaliśmy, ten, dostaliśmy go, czekajcie. E, konewką, konewką ja go ugaszę. Dawaj tu do studni konewkę. Dobra. Chodź tu, chodź tu, konewka. Babcia, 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 konewka utkła, babcia. Kurde. Chodź tu. Mam, dobra. Dobra, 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 dobra. I lejemy, lejemy wodę, lejemy wodę na niego. A, gorąco, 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 czego? A, dobra, dalej, jeszcze raz. O, powiem wam, że ja nie chciałem takiego odcinka, takiego początku. Dobra. A, zaraz mi się powylewa tu wszystko z tej konewki. Dobra, gasimy go, gasimy go, gasimy go. Gasimy go. Zgasił się. O Jezu. O Boże święty. Miał być spokojny odcinek. Myślałem, że pojadę, kupię ten oprysk i te pole byśmy popryskali. Babcia! Babcia!
O, co? Co, wnusiu, tu szalejesz?
Babcia w domu była? Babcia w domu cały czas była?
No a gdzie miałam być, jak nie w domu?
Ktoś ciągnik tam się haj hajcył.
Który?
No pod... Pod Bogiem, no ten tutaj.
Ten?
No a to świeżo to się zahajcył, to się nie zajęła się trawa.
Kurde, ale zjarany.
No zobaczy babcia, no z przodu.
Ja pierdzielę, cały lakier.
No gdzie ten? No babcia, no jak ten?
Co?
No tutaj, ten co my dostali od firmy wtedy.
O!
Od przodu on przyjarany jest.
Jaki zjarany cały!
No spójrz, no spojrzy babcia. Od frontu.
A o, serio się przypalił. Dobra, wnusiu, nie rób sobie żartów.
No.
Jakby się paliło, to ja bym widziała.
No to ja na fi filmik babci pokażę zaraz.
To pokaż.
No to patrzy babcia w to. Czeka. Od razu z telefonu podgląd.
A czego gokart chodzi odpalony i benzynę pali?
Bo zeskoczyłem szybko i poleciałem po konewkę. Tego.
O kier, naprawdę się paliło.
No. Dobry. No się paliło się, paliło się, no. Kiedy oni te maszyny zabierają stąd?
No jak zabierają? Przecież to dla nas.
Jak dla nas?
No nie dla nas?
No a dla nas? Nie. No gdzie dla nas babcia? Jak to przecież dostali od firmy my?
Tylko na test?
No a to babcia dogadywała, to ja tam nie wiem. A nie?
Nie, ja je sprzedam, te maszyny.
Komu?
Ja je sprzedam.
Nie. No, a serio?
Czemu?
No to...
Tak.
No to mi babcia sprzedaje. Dobra, ja na, na targ lecę.
A po co?
A, tam jedną rzecz załatwi babcia. No, zaraz się widzimy, zaraz wrócę.
Co?
A po co babcia to, to yy, wóz tu podpięła?
A. No, przecież bele woziłam.
Jakiego groma? A, no to ja pożyczę na chwilę.
Zobacz, ile belków.
No, ej, no jest trochę ich. To już wszystkie?
Gadałeś widzom, że już całą tą łamkę żeśmy zebrali?
No nie, no nie gadałem. To już babcia wszystkie przywiozła?
Wszystkie.
Trochę mało, myślałem, że będzie więcej, no.
Chodź.
To.
Tym turem.
No widzę. Tu udźwig siedemset kilo. No fajna, fajna jest ta, ten Władimir twojej babci, że naprawdę postarała się babcia.
Fajny, fajny.
Postarała się babcia. Dobra, dobra.
Ja tobie powiem, że to jest w ogóle mój ulubiony ciągnik ze wszystkich.
Dobra babcia, ja lecę.
Dobrze, Dziejuś.
Noga na gazie, dobra, na razie, zaraz się widzimy. Zaraz wracam.
Cześć, cześć, kochany.
Ech. No widzicie, babcia w domu była, no nie widziała, że ciągnie się hajsu, no to już tam nie chciałem do babci, wiecie, no wyskakiwać, że, że ten, z aferą. No ale no trochę, trochę no trzeba się orientować, co się w domu dzieje, słuchajcie, bo tak to daleko to się nie zajdzie. Bo by się spaliło. Ciągnik, potem poszło po garażu, z garażu na kurnik, z kurnika na dom. <coughs> Wszystko, wszystko by poszło w pieruny, słuchajcie, więc yy, dobrze, dobrze, w porę przyjechałem, bo, bo to by była lipa. To by była duża, duża lipa, słuchajcie, jakby to nam się wszystko spaliło. Babcia w domu była, to gorzej jakby babcia spłonęła, tej. To już wtedy to w ogóle, nie no, nie ma co tak gadać. No ale no nie, poda nie podoba mi się to, że babcia tak kurde nierozważnie troszeczkę babcia no nie wie, nie wie co jest pięć, nie wie co wokół niej się dzieje, słuchajcie. Mm, to z tym jest, z tym jest troszeczkę lipa. I mam nadzieję, że całe pola dwa mi się uda spryskać. Dzisiaj jak nie, to chociaż te jedno mniejsze, żeby, żeby ogarnąć, a, a te większe to już następny odcinek że się zostawi. Bo to zejdzie, słuchajcie, to zejdzie. Powiem wam, że nie wiem czy, ta, czy ten wózek jeździł z tym tym, a zobaczcie jak tu wysoko jest zaczepiony. Dobra, tu wjeżdżam od razu na targ, słuchajcie, się nie będę pierdzielił, dzisiaj ochroniarza nie ma. W ogóle ostatnio jakoś tego ochroniarza tu nie widać. No to bo zaraz ta...
Upryszki, upryszki, ostatnie sztuki, ostatnie sztuki.
O! Dobry!
Dzień dobry.
Ja po oprysk. Chwastobójczy?
Proszę pana, mnie już tu niedużo zostało w tym baniaku.
A to mogę... A ile?
On jest chwastobójczy, on jest wszystko bójczy, proszę pana.
Ja już ma... A mogę z tym samym baniakiem?
To jak chce pan, to można wziąć, tylko No to będzie kosztowało.
Ale przyda mi się taki baniak, powiem panu szczerze, że zawsze chciałem mieć tego. Jak to się nazywa? Ja zapomniałem. No to jest ten.
To ci nie...
No.
Beczka.
Nie, to się inaczej nazywa. Dobra, ładujemy go.
Kwadraciak.
Dawaj, pomóż pan.
Ale proszę pana, jeszcze się żeśmy nie dogadali w cenę.
Najpierw się towar ładuje, potem się gada. Ładujemy.
I...
E, o, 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 pan, wyżej, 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 paniućku.
I obóz.
O.
O jebać twoja mać.
No, dobra. O, to popraw go tam pan, ta, po swojemu. No, dobra.
Oż.
Dziękuję.
Proszę pana, ja zaraz panu tego woza odczepię tam.
<laughs> Nie no, ile pan chce za to?
No.
Tak szczerze. Tylko szczerze, ile pan by chciał za to?
Proszę pana, no sprzęcior to jest chemikalia dobra, bo proszę pana, ja sam produkuję, mogę powiedzieć nawet, i ja sam tych chwestobójczo, wszystkobójczo nawozy produkuję samoistnie.
No ja widzę. No. No, no, no. Okej, a... Ale to mogę to normalnie pszenicę tym opryskać i tam nie będzie, nic się nie popali.
To znaczy, no bójcze, tak?
Tam?
Wszystko bójcze.
Jak wszystko.
Proszę pana, robaki będą w pszenicy. Proszę pana, pokrzywy.
No.
Proszę pana, mm, pesz.
Ale pszenica, pszenicy nie ruszy. Czy ruszy?
A powiem, wie pan, ta pszenica pana to już jakby jest zdojrzała, czy jeszcze nie?
No, to znaczy, no już zielona, wyrośnięta, no.
Jeszcze nie dojrzała.
No jeszcze nie dojrzała, nie dojrzała.
Hmm. A kłos jest?
No jest.
Proszę pana, można powiedzieć, że to wspomoże nawet porost.
Pomoże wzrost, okej. Czyli bezpieczne jest, normalnie mogę pryskać.
I, i proszę pana, przyspieszy troszkę żniwo.
O, no to powiem panu, że super, super, bo coś takiego potrzebowałem.
Bo nie wiem, czy pan słyszał, nie wiem, czy pan słyszał, nie wiem, czy pan słyszał, ale ludzie, co masowo sieją rzepoki na przykład, albo inne, to na przykład jak jest mokre lato, jak jest dużo wody, to jak nie popryska, to nie skosi.
No. Mhm. No. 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 A, no to widzi pan. Dobra, a ile pan chce za to?
Bo, ale, bo wie pan, o co chodzi?
Tak szczerze.
Że oni jakby pryskają, żeby ten rzepok usiągł.
No wiem. No.
I jak on żeby usiągł, bo on jakby nie popryskali, to on by nie usiągł i by nie można było kosić tego kombajnistu, proszę pana.
No, dobra, a ile pan chce za to?
Proszę pana. Ja tak jak mówiłem, ja nie chcę tak pokrótce od razu do sedna przechodzić. Ja porozmawiać, powiedzieć.
Znaczy, a ja właśnie, ja, ja właśnie nie lubię takiego pitolenia o dupie Marynie, panie. Ja kupuję fota, biorę, odjeżdżam, pryskam zara, jest wszystko luksus.
Ja? Ale, bo nie wiem, czy pan wie ogółem, Bo ja te opryski wytwarzam normalnie samemu w domu.
Sam. Tak, ja wiem, pan mówił.
Proszę pana, a ja nie powiem panu z jakich, ja nie powiem z jakich składników, proszę pana, ja bo nie chcę, że...
Do tego już przeszliśmy. A może pan powiedzieć chociaż jeden składnik?
Nie, wie pan, domestos.
Chociaż jeden. Je... Słucham?
Tak, proszę pana, bo...
Dobra, nie biorę.
Ale dlaczego pan ma nie brać?
No co? O, jeszcze światło zgaszę.
Proszę pana, tu nie ma chemii, tu jest sama natura, szczerze panu powiem.
Dobra, popali pszenicę czy nie popali?
Bo...
Nie popali, tak?
Tam, proszę pana, powiedziałem, wspomoże wzrost, przyspieszy żniwa, tak?
Okej, i ręczy, ręczy pan za to swoim życiem, że nie popali mi to pszeniczki.
Żniwo. Proszę pana, jak ja patrzę na swoją lewą rękę, to ja jej nie ufam. Prawej też nie ufam. To jak ja mam zaufać sobie albo innej osobie?
No to ja nie biorę, no.
<laughs> Proszę pana, ręce, Lux Produkt, Bingiel.
Dobra, ile?
Proszę pana, wie pan, z czego ja to robię? Mogę panu powiedzieć tak.
Z domes... Dobra, proszę pana, mnie interesuje ile. Ja tego pić nie będę, nie potrzebuję znać tego składu. Ja po prostu chcę to zaraz zalać, opryskać pole i, i zapomnieć o tym, że ja coś takiego w ogóle kupiłem.
Ja, proszę pana, powiem panu, powiem panu, ja szczerze kąpię się raz w tygodniu. Ale to tylko po to, proszę pana, bo ja mam normalnie prysznic podłączony do po prostu tego odpływu.
Takim tym. Mhm. A jaki pan ma odpływ liniowy?
Nie, proszę pana, ja mam odpływ kanałowy.
Okej.
Ja tym kanałem do baniaka nabieram, ja później to tutaj wlewam.
Mhm. No.
Mam jeszcze odpływ, proszę pana, z klozetu.
A czy, a czy zęby pan też myje tą substancją?
Proszę pana, z tego powstaje ta substancja, nie że ja tym myję.
A, rozumiem.
I z tego właśnie jest ten oprysk.
Rozumiem. Dobra, yy, więc ja powiem panu tak. Yy, ile pan za to chce, bo mnie się śpieszy.
sto złotych.
Ile?
sto złotych.
A kurde, <laughs> trzymaj. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Dobra, sobie za stówę? I to jeszcze, aha, zapomniałem doliczyć tego. Kurde, napiszcie w komentarzu widzowie, jak to się nazywa. Ten baniak taki. Mam to na końcu języka. Eee, no cholera jasna, jak to się, jak to się zwało się? Zapomniałem. Oj, żeby nie spadło. Okej, to dobrze tu poprawię. Żeby tam kurde nie spadło. Nie no, nie spadnie. Jest git, możemy jechać. Powolutku, tylko trzeba na dziurach uważać, na dziurach, żeby nie podskoczyło, bo wiecie, jak to zaraz podskoczy, to, to się może przesunąć, nie? Ja tego bym nie chciał, potem ciężko będzie mi to samemu wpakować. Będę musiał po babcię dzwonić, żeby, żeby babcia tu przyjeżdżała i mi pomagała, to wiecie, na garba wrzuciła sobie i, i na dwukółkę, znaczy na to, na wóz, przepraszam, na wóz. Eee, bo to waży swoje też, oj, powolutku, powolutku i jedziemy. No mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj te dwa pola oblecieć z tym, żeby tu, wiecie, no nie rozdzielać tej roboty na kilka dni. No to ja nie lubię tak, ja lubię jak coś robię, to żeby zrobić to raz, a porządnie i tyle.
Oj, przepraszam, trochę nos mi przytkało, nie wiem dlaczego. Mm, deszko gdzieś tam, żebym się przyziębił. Leciutko przeziębiony jestem. Eee, no ale teraz taka pogoda, teraz taki czas, słuchajcie. Nie ma co, co się dziwić. O Boże, policja. Dobra. Głupotę zrobiłem, że się zatrzymałem, ale jadę jak gdyby nigdy nic i on mnie nie zatrzyma. Światło mam włączone. Wszystko jest ok. Więc... Yy... Aha, mega.
Dobry, proszę pana, zapraszam pana na pobocze.
Dzień dobry, a co się stało?
Na pobocze zapraszam, kontrola drogowa.
Pewnie.
Ja poproszę pana prawo jazdy.
Mogę zgasić pojazd? Proszę bardzo.
Tak, jak najbardziej.
Ja tu wysiądę, proszę bardzo. Prawo jazdy.
Yy, proszę pana. I teraz tak.
Mhm.
Co pan przewozi?
Yy, kupiłem taki, taki zbiorniczek. I tam jest yy, chwastobójczy.
Proszę pana, dlaczego, dlaczego wóz, wóz nie jest, yy, że tak powiem, gdzie są światła w wozie?
Yy, no wie pan, no miałem, miałem tu zrobić instalację, no a tylko odblaski, żebym tutaj jakby przykręcił, nie? Bo to trzeba całą wiązkę poprowadzić, wie pan.
Proszę pana, będzie mandacik dzisiaj.
Yy, a ja też sam to robię, młody, młody gdzieś tam jestem, więc, yy, więc ja tam jeszcze nie wszystkie poradniki na, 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 na YouTubie obejrzałem.
To będzie mandacik dzisiaj za to. A powie mi pan, yy, a, przy, a ma pan może prawo jazdy na ciężarówki oraz na przewóz A D R, czyli substancji niebezpiecznych?
Yy, prawo jazdy na ciężarówki nie posiadam, yy, ale za to A D R-ów nie mam, choć test na A D R zdawałem w domu, jak kiedyś robiłem.
Proszę pana, a wie pan co ja w domu, a wie pan co ja w domu zdawałem?
A, a to takie moje skromne pytanie, dlaczego miałbym mieć prawo jazdy na ciężarówki i po co miałoby mieć być A D R?
Yy, no widzę, że substancje niebezpieczne są przewożone.
Nie.
Nie?
Nie.
A co to za czerwone oznakowanie na beczce?
Proszę pana, to jest chwastobójczy ten, yy, no,
Proszę pana, a przypięcie jakieś pasami, może jakieś dbanie o bezpieczeństwo.
płyn.
W przypadku hamowania, proszę pana, to beczka jakby panu walnęła w kabinę, to by pana zgniotła, jak, że tak powiem, na mazidło.
Mm. Znaczy, znaczy ja te testowałem to, to ona się nawet tu nie drgnie, bo, bo ona tu jest zakleszczona, dobrze, wie pan?
A testował pan to, proszę pana, po rozpędzaniu się do trzydziestu na godzinę i walnięciu w stałą przeszkodę?
Tak, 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 tak. Znaczy nie, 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 przy ha- mocnym hamowaniu.
Tak? Mhm. A to teraz pan wytestuje, rozpędzi się pan do trzydziestu i walnie w drzewo. Zobaczymy, co będzie. Proszę pana, mi się wydaje, że z tej e, sześćdziesiątki to by panu kabinę wyrwało.
Mhm.
Razem z panem.
Nie, bo to ile to waży, paniućku, to, to leciutkie jest, to, to trochę plastiku i trochę metalu to.
No proszę pana, to wygląda, jakby miało co najmniej z tysiąc litrów, tak?
No ale to, no to zobaczy pan, ile tam w środku jest, to nie jest pełny zbiornik, proszę pana.
Aha.
No dobrze, proszę pana. W każdym razie jakieś zabezpieczenie towaru czy cokolwiek to pana nie obowiązuje?
Znaczy, no obowiązuje, ale tylko z targowiska tutaj mieszkam zaraz na prawo. Dosłownie stąd sto metrów.
No to było na teczce przewieźć.
No to gdzie jest taczko tak daleko łazić?
No proszę pana, dzisiaj będzie mandat pięć tysięcy złotych za to.
Ile? No proszę pana, no. No proszę.
No to słucha pan, na, następnym razem proszę uważać, proszę się zachowywać tak kulturalnie do po- policjanta, proszę.
Ale jestem bardzo kulturalny, nie zrobiłem nic dzisiaj niekulturalnego.
Światła proszę odpalać i żeby to był ostatni raz, że ja pana łapię bez świateł w wozie.
Yy, dobrze, czyli upomnienie.
Nie, proszę pana, mandat pięć tysięcy złotych.
A, to myślałem, pan zawsze tak mówi, że już myślałem, że upomnienie pan da.
No będzie upomnienie, no ale niech pan się uspokoi następnym razem.
O, dziękuję. Dobrze, przepraszam pana. Przepraszam i cał całuję rączki.
Dobra, jedź.
Do, do widzenia. Oj, dzisiaj chociaż raz mi się udało, powiem wam, bo... Aż dziwne, aż dziwne, że mnie puścili, bo, bo mnie nigdy nie puszczają, mnie zawsze zatrzymują. No i zawsze na mandatach się kończy, no ale... Dzisiaj jakiś nowy policjant był, pierwszy raz go na oczy widziałem. Ale bardzo sympatyczny y, człowiek, więc serdecznie pana policjanta tutaj pozdrawiam. Nie skumałem, sto metrów stąd mieszkam, mieszkam. Nawet i może mniej. Słuchajcie, to ja tym wozem podjadę sobie gdzieś tu, oj. Tak, żeby było dobrze. Opa, dobra. Słuchajcie, ja to jakoś tu zdejmę samemu, może, bo to...
No i co tam Dziejuś kupiłeś?
O, o, kupiłem. O, spadł. Oj, dobra.
A co to za... Co to jest?
Oprysk babcia.
A czemu tak od tego śmierdzi?
Jak śmierdzi?
No nie wiem, taką chemią.
No bo to... Nie, no. A to co, zły? Bo to chwastobójczy jest.
Eee.
To, to źle?
No ale kupowałeś od tego gościa, co ja zawsze kupuję?
No, a nie wiem, tylko babcia kupuje zawsze. To po prostu był gościu i kupiłem od niego. Ale on zapewnił...
No,
Dobra, ja nie cofnę z tym wozem, babcia, czego ręcznie. On zapewniał, że wszystko okej będzie.
no tego Sławka kupowałeś?
A nie wiem, jak na imię miał. Oj. Na imię ma dziewczyna z sąsiedniej ulicy.
Takie, on ma łysą głowę trochę. Taką łysą głowę trochę ma.
Nie, to nie miał łysej główki. Miał owłosioną. Dobra, oj. Owłosioną główkę miał, wie babcia?
No to nie wiem, to od jakiegoś innego. A dobra cena?
Za stówę.
Nie no, Dziejuś, jak za stówę?
No za stówę. I to z baniakiem.
Za ile? Za dziesięć litry?
No tam dużo nie ma w nim.
No to kurde, podejrzane.
Ale to więcej niż dziesięć litry jest. To co, babcia mówi, że nie pryskać?
No nie wiem, no kurde, no ku...
Nie, no on, mu, on mówił, że to i, i, i rzepakarze to, to, to używają i wszyscy tego używają.
No to dobra, on tak tak gadał, to... Raczej rację ma.
No.
Że na rzepaki tego używają, tak?
Ta, no on tu, on tu ze wsi.
Na, na, na pszenicę też dobrze?
Ta, on mówi, że to nawet po, polepszy wzrost.
A, no to kurde.
No.
Jak polepszy wzrost, zaraz zobaczę, jak to będzie pryskało.
No zobaczymy, jak to będzie hulać, nie? Mam nadzieję, że, że będzie luksus.
No to ba.
Ta, ta grabarka to powiem babci, to tragedia. Ona za duża, tu tylko przeszkadza.
Za dużo tam, gdzie to na takie gospodarstwo nasze małe to...
Ta. No. Się wy, wyna, wynalazła firma. Żeby tam wszyscy chcieli tak dawać. A może podniosę, o. Dobra, ro, rozłożyło się całe. Może po te truskaweczki byśmy jeszcze psik, psikli, co?
Ta. Nie, tam gdzie truskawki, chemią będziesz, to jadł to chemią. W truskawkach nie ma chwastów zły, bo ja pielę.
A, dobra, to już ten się rozpyla, ja nie widać przez te szyby. Dobrze idzie?
No pewnie, dziejuś.
Kurde, w tych szybach się odbija, to ja nic nie widzę.
A co takiego omijaka tu robisz od łąki?
Jaką mi jak odłąki.
A w sumie może rób omijaka, żeby tam na łąkę nie pryskało, bo krowy później będą jadły, to im je gardło by cię bolało.
Znaczy, no tam po trawie to nie chciałem, nie? Za, bo to co to zaraz...
O, mo może masz rację.
Zaraz nam trawę przyhajcuje.
No i tam od drzewek też odstęp rób jakiś, żeby tam drzewka, wiesz, nie tego, nie popaliło drzewek.
No. No, to nie, nie ma co, co tam wie babcia, no. Nawet trochę chwastów będzie, to też się nic przecież nie stanie chyba.
No.
To też nikt, nikt jeszcze od, od tego, od dobrobytu to się nie zesrał, nie?
No pewnie. Słuchaj, nikt nie jeszcze, nikt jeszcze od nadmiaru chwastów, że tak powiem, się nie zżygał.
Ta, no też o tym mówię. Dobra, to jak najbliżej tutaj. Opa. A, policja mnie w ogóle zatrzymała, wie babcia?
A od czego chcieli?
No, że ja nie mogę przewozić tego ładunku w taki sposób, jak go przewoziłem i że... I że ten, że lipopą.
A czemu, a czemu nie możesz?
No bo nie był zabezpieczony, tam nawymyślał jak zwykle, wie babcia.
No ale nie dostałeś mandatu chyba.
No nie, na, znaczy na początku mówił, że pięć tysięcy, a potem mnie do, z, po, z pouczeniem puścił, więc, yy, więc się upiekło. Nie? Dobra.
Czyli nic nie dostałeś.
Nie, no nic, nic, tylko upomnienie. Tylko upomnionko.
Okej, okej.
Dobra, i trzeba to teraz zaraz cofamy. No ale z tą maszyną to lipa, po... A babcia w ogóle odpalała ten ciągnik po, po tym pożarze?
Nie, jeszcze nie patrzyłam.
Może odpalmy go, zobaczmy, co?
No dawaj, sprawdzimy, czy on chodzi w ogóle.
To zaraz, to wcofam z tym tym, z tym opryskiwaczem. Żeby tu nie było lipy.
A, te maszyny to ci powiem za duże.
Trzeba to ogarnąć trochę na tym podwórku, wie babcia? Bo my dawno tu nie sprzątali.
Trzeba posprzątać ten syfilis, słuchaj.
Bo my tu żeśmy narobili ambarasu, no burdel jak, jak ta lala. Jeszcze tylko nasrać brakuje.
Trzeba porządku trochę zrobić, bo to...
O.
A.
Tak to tak nabrudził tu?
Gdzie?
No, te maszyny nastawiane są łachmyckie.
No weź.
Dobra. Palę.
O, nie chcę odpalić. Ale żeby on się nie zajął tu zaraz.
Kurde, pewnie się tu poprzepalały jakieś kable albo coś.
Żeby on tu się babcia zaraz nie, nie ten, nie zajął, nie?
No, to może lepiej nie kręć.
Dobra, trzeba pokręcić, popróbować.
No dobra, ale ostrożnie, tylko wiesz, nie, nie jakoś tutaj ten.
No tak, tak, tak. O, już przy... było blisko.
No nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
O cholera!
Gdzie już?
A!
Cholera, ja to coś narobił, Pokemonie!
O kurde, o babcia! Po straż, po straż trzeba dzwonić, trzeba dzwonić po straż.
Biegnę po straż już! Biegnę po straż już!
O pierdzielona, o pierdzielona.
A pierdź, coś ty narobił!
O kurde.